Um, cześć, witam wszystkich. Ja dzisiaj, słuchajcie, jako ja zając, o, dzisiaj o Ogórków nagrywam sama. Bo czemu nie każdy nagrywa sam i w ogóle to też ja nagrywam sama. Tam z tyłu jest taki koteczek, kotunio, Maltek, nie wiem. Um, no, gramy dzisiaj w BedWarsy. E, Bed Wars, Wars. Star Warsy. Ej, ale fajnie by było, jakby stworzyli Star Warsy, nie? Dobra, idziemy na trójki, bo, bo w sumie czemu nie? <clears throat> Wybierzemy sobie kolorek. Kto tu się wydaje prosem? Dobra, jak nas przyjdzie, to jak nas przy... Nie umiem się wysławiać, no co jest? Ja, jak nas przydzieli, tak nas przydzieli i tyle. Um. <clears throat> Um. Dobra, zaczynamy. No wiedziałam, że w niebieskich będę. Piszemy ja nie bed, bo nie, nie lubimy, nie lubimy robić beda. Po prostu idziemy na typów i ten. A ten co robi? Jezu, jaki debil! Ale ja napisałam pierwsze, ja nie bed, więc on robi jakby co. Um, no, nie wnikajmy w tego, to jest jakiś typ z, z, z zespołem Downa, nie obrażając wszystkich ludzi, którzy go mają na serio.
غزلة دحين حتفرشني.
Um, nie robię łóżka, bo miał robić ten jakiś Daniel coś. Po prostu idę. Idziemy sobie gdzieś. Po prostu, nie wiem. Tam idziemy. Mm, no. <laughs> Jezu, no. Ja odłożyłam tu żelazo? Tak. Żeby to wełna. Tyle starczy, bo i tak się zaraz wyjebiemy gdzieś. I idziemy. Teraz nie możemy spadnąć.
Jak typo idzie za mną? Nie idzie, to dobrze. Myślałam, że już mi zabierze diaksy. To są moje diaksy. Mam dwa diaksy. Postaw się. O. No. No, budowali to już wreszcie. Kupujemy zbrojkę. Ty po co ogarnął potem, że mam budować łóżko? Aha, okej. Okay. Nie wnikam w takich ludzi, ale... No dobra. Sobie weźmiemy jeszcze złoto. Olok. Olok. <laughs> Film. Teraz tak, bierzemy zbrojkę i bierzemy wełnę. Wełnę odkładamy. Bo wiem, że i tak zginiemy. Co niebieski pisze? Daj złoto. Nie dam ci złota, pizdo, kleszczu gardupę. Sam se nazbieraj to złoto. Zieloni mają tylko z wełny, można by na nich iść, tylko idę odłożyć najpierw diaksy. Tu się zespełnił? Tak, zespełnił się. Dobra, zielony idzie, to ja idę. Wow, ale niebieski jest prosem. Ten zielony jest nubem, bo spadł. No G G niebieski, brawo. Wow. Mega. Dobra, uciekam, bo mnie jeszcze zauważą. Idę po diaksa i kupuję mieczyk. Nie. No widzicie, ludki? Idealnie na mieczyk. Zaraz kichnę. Mam gila w nosie znowu. Ew. Dobra, teraz a, odkładam jeszcze to. Zaraz idę wysmarkać nos. O, zielony. No zielony idzie, typy. Halo, ja nie dam rady sama. No kurwa. Co za debil. Aha, i ja nie żyję, tak? Aha. Ok, idę wysmarkać nosa. Teraz smarkamy nosa.
Aż mi się ucho zatkało. Um, dobra, idziemy. No nie na lobby, Boże! Jezu! Idziemy na trójki znowu. Trójki są koks. Tak jak ja. <laughs> Essa z wami. Um, no. Um, wolałam tego nie widzieć, wiecie? O, bez im... bez imienia. Czemu ja jestem tylko z jednym typem, a inni są po trzech? Aha, to jest nie fair, moi drodzy. Jak to sensu nie ma. Nawet tej mapy nie lubię. Nic tu sensu nie ma. Ender Chest, bo mi ten jeszcze zajebie te moje rzeczy wszystkie. Idziemy na diaksy. Jestem już? Jestem. A jak ja zawsze jestem ludki. Essa. Z tobą, byku. Widzicie, jak jestem promaxem? No właśnie, bo ja zawsze jestem pro... No kurwa, zielony idzie. No i nam już nie żyjemy. Jeszcze od- odłożę to tylko, kurwa, czemu nie? Przecież ja cię widzę, zielony. Wypierdalaj stąd, a nie. No. Widzicie, jak ja jestem pro? Aha, wyszedł z gry, ja zostałam sama? Nie no, serio. No kurwa. Czemu ja mam być sama? Co? Zielonych jeszcze dwóch zostało, bym na nich poszła w sumie. Ha, bo i dupa. Dobra, jest jednym essa.
No kurwa, jaki ham! O kurwa. Ty chamie pieprzony, no kurwa!
Nie no, ja jestem spokojnym człowiekiem. Nie bierzcie tego do siebie. Każdy czasem ma dzień, gdzie musi po prostu wyrzucić z siebie pewne emocje, które
Dobra, jedziemy znowu. Nie będziemy się przejmować tym bezwartościowym śmieciem. No. Czekamy na rundę. Spocony Szymon. Dobra, jest spoc... albo nie. Pewnie mnie do- dołączy do spoconego Szymona. O nie, nie lubimy Szymona. Nie, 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 nie. Szymon to przeklęte zło. Nie wolno go lubić. O, nie jestem z nim. Hu. To dobrze. Trzeba napisać, że ja nie, że my nie bec, nie? Bo my nie robimy. O, znowu ta mapa. Na tej mapie się... Lubię tą mapę, bo na niej zabijam ludzi. Nawet tej mapy nie lubię. I znowu dzisiaj jestem prosem i dzisiaj lubię grać. Jesteśmy prosem. Promaxem jesteśmy, kochani. I idziemy na diaksy znowu. O, jestem. Idziemy na czerwonych, bo czemu nie w sumie? Nie widzi mnie, więc git, majonez. Aha, nie mam wełny. <gasps> Wow, czerwony. Żółci, uważajcie. No kur... Myślałam, że spadnę. On tu idzie? Nie idzie, to dobrze. Ulepszamy zbrojkę. O, sześć dziewięć oklop jest dobry. O, sześć dziewięć. Mm. O, jakich my mamy prostów tutaj, moi drodzy. I sobie kupujemy żelazną zbrojkę. I firebola. Aha. No kur... Co za debil. Wiem, czym nie można być. Żeby zniszczyć nam łóżko jeszcze, nie? Spadł debil. Czerwony!
No, spadł. Debil kolejny. O, przeze mnie. Wow, ja go zabiłam. Jej, jestem promaxem. Trzeba zniszczyć im... A, bo ja go zabiłam, oni już nie mają łóżka. No faktycznie. A czemu? Co on kurwa robi? Czy on robi naszą te... O nie, bo zieloni na nas pójdą teraz, trzeba iść na nich. I niebiescy. Idziemy do czerwonych do bazy, zobaczyć, czy mają jakieś diaksy, czy coś. W skrzyneczce. A, to ten, dobra, już się zesrałam. No nie mają nic. To sobie to wkładamy tu. Niebieski, kurwa. A nie doskoczyli ich debile. Haha. Ja pierdolę. Um, idziemy znowu tutaj po diamencika. Myślałam, że spadnę znowu. A ten debil co robi? On tam będzie kampić całą rundę. Debil. Diamencik jest potrzebny. Jeden. No i kolejne debile umierają przy w ten T N T jumpie. A ja nie próbuję, bo ja też wiem, że nie umiem. I nie będę robić z siebie debila, nie? To chyba logiczne. Na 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 je. Na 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 je. Na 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 je. Fire, coś tam, coś. Dobra, mamy cztery diamenciki i idziemy. Ja pierdolę, no. On i tak nie wytrwa tam, tam tak kampiąc, ale ok, nie wnikam, nie wnikajmy w to. Sobie tutaj przybudujmy, żeby mieć pewność, że nie spadniemy. Kto tu kurwa idzie? Kradniemy im diamenty, bo czemu nie? Z czego mają oni to obudowane, to łóżko, ha? O nie, on wraca tu. Ej, w sumie ja tam mogę iść. Zniszczę im fireballem łóżko i tyle, essa, nie? Przecież mam takie coś jak fireball, zapomniałam. Kurwa, jednak jestem debilem. Patrzcie, zniszczymy go? Essa! <laughs> Z takimi to łatwo, co nie? Aha, kolejny idzie do góry. Dobra. Ej, no kurwa, dzwonią! No nie mogę, teraz nagrywam odcinek, dziewczyny.
No, kurwa. Nie mogę teraz wyłączyć tego. Bo uciekam. Co we mnie rzucasz, debilu? Ej, nie, jak ja teraz zlecę, to ja ginę. Ej, dawaj, ja muszę to zrobić, naprawdę. Muszę. A, już sam zleciał. O nie, ja sama z nich zostałam. Dobra, tamten sobie polazł. To idziemy na dół. <coughs> Um, wydmuchać nosa zaraz trzeba. Dobra, teraz wydmucham. Już wydmuchane. I możemy zlecieć. Ktoś tam... O Jezu, jak to wysoko. Jest tutaj ten słup? Tak. Dobra, jesteśmy na dole już. Jest bezpiecznie chyba, nie wiem. Ja mam swoje, mam. Kupimy sobie żelazny mieczyk. Odłożymy te rzeczy. O! Niebiescy nie mają łóżka. Jak... O nie, to ja teraz muszę iść na tamtych. Kurwa. Dobra, idziemy szybko. O nie, nie ma już niebieskich. No aha, ja pierdolę. No kurwa. Jezu. O kurwa, to niebieski idzie, ja pierdolę. Jezu, jak się zesrałam. Jak go zobaczyłam, serio. No. Żółty. No kurwa. Spocony, a spoconego Szymona zabiłam, widzicie jaka essa? Z Szymonem się nie zadziera ze, i ze mną też się nie zadziera. Ej, no co tu robi niebieski? Jaki, jaki chuj z niego. Jest to spocony Szymon? Nie ma, to dobrze. Um, ta mapa nie jest aż taka zła, ale aż tak fajna też nie jest. Czekajcie, piszemy, że my nie bed, bo my nie, ro nie robimy beda nigdy, bo my gramy po prostu, a nie robimy beda.
No. Dobra, tyle nam wystarczy. I idziemy na diaks. A ten spadł? Jaki debil. Um. Ej, kochani, debil to jest przekleństwo? Bo nie wiem, czy mam to potem bluro blurować, nie blurować, wypikiwać. Czy tego mam nie, wypiki nie wypikiwać? Bo w sensie, nie wiem, czy to jest przekleństwo i czy to trzeba, żeby wypikiwać. Chyba nie, nie? Nie wiem, tak samo idiota. Chyba nie. Tylko takie na przykład kurwa, ja pierdolę, pierdol się, coś takiego, o, teraz będzie pikanie. No ale cóż, no. Taka praca youtubera, kochani. Ogarnęłam, że jestem youtuberką. O lol, faktycznie. Czy oni coś tu odłożyli? Proszę. Nie odłożyli, jakie chamy pierdolone. No i znowu będzie pikanie, no. Dobra, słuchajcie, od teraz do końca odcineczka chcę zrobić, żeby nie było żadnego pikania w sensie przekleństwa, bo jak powiem imię którejś, no to spoko, może być pikanie. Ale tak to nie chcę zrobić żadnego pikania przekleństwa, nie? Jaki ten czerwony debil? Gdzie on polazł? Tam jest. Kurwa! O, no nie, no miałam nie mówić. No jaki deb... No, debile jacy. Dobra, kochani. To był już ostatni jakby odcineczek. W sensie, Boże, ostatnia runda z tego odcineczka. Staniemy sobie koło jakiegoś typa, który ma fajnego skina. O, koło tego kotka sobie, e, pieska sobie staniemy. To jest pies?
Ni Cuba so.
Wściekły pies, to nie, nie lubię wściekłych piesków. Um, kto ma jakiegoś fajnego skina? O, Don Wazyl! Sugar Daddy Macieja. Sobie staniemy koło niego. I razem z Don Wazylem żegnamy się. I to na tyle w tym odcineczku. Pan Kamil. O nie, nie lubię Kamilów też nie. Źle mi się to wspomina. Razem z Don Wazylem, Sugar Daddy Macieja żegnamy się i do zobaczenia w kolejnym odcineczku jutro o czternastej. Pa, pa!